Zespół Szkół nr 5 w Sanoku został nominowany przez powiat sanocki do przygotowania challenge'u, gdzie pomagamy Maksowi. Nasi uczniowie i nauczyciele wspólnie wykonają zadanie. Zapraszamy do obejrzenia do końca i tam dowiecie się, kto jest nominowany. Czyńmy dobro! Razem! Udało nam się wykonać zadanie, a teraz nominujemy Wojskowe Centrum Rekrutacji w Sanoku oraz Zespół Szkół w Bukowsku. Czyńmy dobro!